Jesteśmy w 100% apolityczni, nie wspieramy nikogo, nie mamy nic przeciwko nikomu. Zaprosiliśmy na dzisiejsze wydarzenie przedstawicieli wszystkich partii politycznych, ale przedstawiciele PO, PiSu, przedstawiciele PSL-u nas olali. Nie przysłali nikogo. I to pokazuje podejście partii rządzących do przedsiębiorców w tym kraju. Jeżeli przedsiębiorcy organizują protest, nikt z nich nawet się nie rusza do tego, żeby do nas przyjść i z nami porozmawiać.
A proszę powiedzieć tak konkretnie 3-4 postulaty, które chcecie dzisiaj przedstawić władzom.
Są dokładnie cztery postulaty. Pierwszy to jest taki, żeby nie płacić podatku od makulatury, czyli nie płacimy podatku wtedy, kiedy wystawiamy fakturę, tylko płacimy podatek kiedy przychodzą do nas pieniądze. Okej, półtora roku temu niby zostało to załatwione, ale cały czas dla przedsiębiorcy to jest problem, bo duże firmy chcą się cały czas rozliczać memoriałowo, a nie kasowo. A dla małej firmy, jak nie dostaje płatności, a musi zapłacić podatek, przychodzi do niego urząd skarbowy, blokuje mu konta, to jest koniec. I mamy kolejną firmę w upadłości, kolejny problem dla gospodarki. Kolejna rzecz, to mamy najniższą w Europie kwotę wolną od podatku, to jest 3000 zł. W Anglii jest 10 tysięcy funtów, czyli 50 tysięcy złotych. Te 50 tysięcy złotych to pozwala takiej firmie, która startuje, wystartować od razu legalnie, a nie tak jak u nas firmy startują w szarej strefie i dopiero jak zaczną zarabiać jakieś pieniądze, to może pomyślą o zarejestrowaniu. Czyli druga rzecz, podniesienie kwoty wolnej od podatku, żeby firmy z szarej strefy mogły wyjść, żeby normalnie, legalnie mogły zarabiać pieniądze. Trzecia rzecz to jest ZUS. Nie chcemy, żeby ZUS to było 1200 zł, czy się stoi, czy się leży, 1200 dla ZUS-u się należy. Chcemy, żeby przedsiębiorca, który parę lat prowadzi swoją firmę, jak ma gorszy miesiąc i nie zarobił na ten ZUS, to nie musiał na niego płacić tego 1200 zł, tylko żeby płacił proporcjonalnie w stosunku do tego, co zarabia. I ostatnia rzecz, która moim zdaniem jest najważniejsza, która pokazuje ten obraz cały naszej gospodarki, gdzie urzędnicy mają premię za to, że wystawią więcej mandatów i ukarają większą liczbę przedsiębiorców. Chcemy to wyeliminować, a to pomoże nam wyeliminować regulacje związane z kosztami kwalifikowanymi uzyskania przychodu. Nie może być tak, że urzędnik przychodzi do mojej firmy, wyciąga mi fakturę sprzed 5 lat i mówi, że nie mogłem sobie tego wliczyć w koszty i teraz mam zapłacić wyższy podatek i odsetki za 5 lat. Dla większości firm to jest koniec. Chcemy, żeby te przepisy były bardziej precyzyjne, a interpretacja tych przepisów była zawsze na korzyść przedsiębiorcy. Bo jeżeli mamy niejasne przepisy, dlaczego przedsiębiorca ma za to płacić? Jeżeli przedsiębiorca to jest ten, który buduje polską gospodarkę. Polską gospodarkę.
Jeszcze tylko jedno pytanie. Proszę powiedzieć, co dziś najbardziej was boli, jeśli chodzi o kontakty z Urzędem Skarbowym, z urzędnikami, z funkcjonariuszami w ogóle aparatu skarbowego.
No to jest znaczy, okej, bo boli nas to, że oni mają takie narzędzia, że zawsze mogą przyjść do naszej firmy i powiedzieć, to jednak pan zrobił źle, na przykład z opcjami walutowymi. Przychodzą po 5 latach do firm, które poniosły koszty, poniosły straty związane z opcjami walutowymi, które zawarli, więc nie dość, że stracili na opcjach walutowych, to urzędnik im mówi, że nie możecie sobie tego wliczyć w koszty, więc powinniście te 5 lat temu zapłacić większy podatek, odsetki za 5 lat i upadłość dla takiego przedsiębiorcy. I to jest problemem. Problemem jest to, że rząd traktuje nas jak z góry, jako złodziei. Nawet w sądzie jest domniemanie niewinności, a w kontaktach z urzędnikami nie ma domniemania niewinności. Od razu przedsiębiorca jest traktowany z góry jako złodziej i oszust.
Zechce się pan przedstawić, przepraszam?
Tak, nas
Piotr Surmacki, organizator protestu przed Sejmem. Przedsiębiorca.
Surmacki.
Surmacki, tak.
traktują jako złodziei, tymczasem do dziś nikt z nas nie doczekał się rozliczenia afery Koloseum. Afery Koloseum, proszę Państwa, w której brałem udział jako windykator dłużników Koloseum, a którymi to dłużnikami okazali się być polscy politycy, między innymi Leszek Miller. Nikt ich nie rozliczył z setek milionów złotych. My wszyscy Polacy, ci zwykli Polacy, jesteśmy a priori traktowani jak złodzieje. I to jest rzecz najgorsza. Niech się Sejm i ci, którzy tam pracują, rozliczą z tych wszystkich afer, które mogliśmy obserwować na ekranach telewizorów. Panie pośle, dlaczego pan proszę jeszcze nic nie zrobił, żeby w jakiś sposób ujawnić nazwiska tych funkcjonariuszy, którzy katowali pana jak SS-mani Żydów w Auschwitz?
Takie techniczne pytanie, zaniesiecie dzisiaj jakąś petycję, tak?
O nie, no bez przesady.
Dlaczego pan, jako człowiek, który wprowadził taki nowy powiew do polskiej polityki, który chciał zrobić coś dla nas, ludzi młodych właśnie, dla tych, którzy usiłują coś mieć, dlaczego pan do dziś nic nie zrobił z tymi policjantami?
Nie, no bez przesady.
Przecież oni pana okładali tam
To nie ten protest, to nie ten protest.
Nie ten protest, panie Zbigniewie,
Nie ten
niemiłosiernie.
to nie ten protest, to nie jest protest Przemysława Wiplera, tylko protest
protest.
Dokładnie,
Uspokójcie się,
niezależnych,
dokładnie.
panowie!
bezpartyjnych przedsiębiorców,
Ja powiem tak.
Panowie, dosyć palikociary.
tak?
Panowie, panowie, ja tutaj przyszedłem, ponieważ jestem jedynym posłem w tym Sejmie, który nigdy nie zagłosował za podniesieniem podatków, podniesieniem składek i wprowadzeniem nowych obciążeń dla polskich przedsiębiorców.
Uspokójcie.
Nigdy nie zagłosowałem.
Brawo, brawo, brawo! Przemek! Ale prowadziłeś kiedyś jakąś działalność gospodarczą?
Oczywiście, że tak. Prowadziłem przez 7 lat,
Kiosk?
Dobra, to nie jest ten.
prowadziłem jednoosobową działalność
Dobra.
To nie ten temat.
gospodarczą.
Chodzi o to, żeby urzędnicy dali polskim przedsiębiorcom święty spokój, bo to polscy przedsiębiorcy ich utrzymują.
Nie udało się.
Także pana posła Wiplera, także tych wszystkich urzędników, którzy siedzą teraz w Sejmie. Oni wszyscy żerują na polskich przedsiębiorcach. Czas dać polskim przedsiębiorcom święty spokój, żeby mogli spokojnie pracować i mogli spokojnie zapewniać miejsca pracy innym.
No ale pamiętaj...
A co pan rozumie, przepraszam, co pan rozumie przez święty spokój? To znaczy co?
Ja powiem, co rozumiem przez...
Chwileczkę, no dobrze, ale to pan dokończy za chwilę pan.
Na przykład skrócenie czasu możliwości przeprowadzenia kontroli. Obecnie jest tak, że jak po 5 latach urzędnicy znajdą jakiś kruczek prawny, aby okraść przedsiębiorców, oskubać ich, to mogą przyjść i zniszczyć firmę. Uważamy, że rok na to, aby oskubać firmę, to jest wystarczająco dla urzędników i jeżeli nie są w stanie tak zinterpretować prawa, aby wykryć nieprawidłowości w ciągu roku, to powinni dać przedsiębiorcom święty spokój. Powinni ustalać proste prawo, które sprawi, że przedsiębiorcy będą mogli zajmować się prowadzeniem biznesu, a nie tonąć w papierach i tracić pieniądze na prawników. Przedsiębiorcy mają prowadzić biznes, a nie zajmować się chodzeniem po kancelariach prawnych.
Zechce się pan przedstawić?
Dominik Hernik.
Herlik?
Hernik.
Hernik.
Pan jest przedsiębiorcą?
Hernik. Pan jeszcze chciał powiedzieć, tak?
Tak, ja chciałem tylko uzupełnić, Paweł Tanajno, chciałem uzupełnić, że te skrócenie okresu możliwości wszczęcia kontroli podatkowej i postępowania podatkowego jest jedynie z winy tych, którzy siedzą tam w Sejmie, urzędników ministerstwa, ponieważ tworzą prawo, którego nie czytają, nie rozumieją.
Proszę się przedstawić.
Przez następne, my składamy deklarację podatkową w dobrej wierze, rozmawiamy z doradcami podatkowymi, z księgowymi i potem przez następne 2 lata urzędnicy izb skarbowych wydają tysiące sprzecznych interpretacji. Przez następne 2 lata sądy administracyjne zmieniają to i nagle po 5 latach zmienia się stan prawny i wtedy dopiero zaczynają się kontrole. Ma to działać tak, że skoro zrobili burdel w prawie, to teraz niech urzędnicy w ciągu roku się wyrabiają z kontrolami, a nie na nas spada bałagan, który oni robią i niekompetencja. Dosyć z tymi żerującymi hienami na naszej pracy.
Brawo!
Znaczy moment, a jak w ogóle prowadzisz?
Jeszcze nie, bo jeszcze nie rozpoczęliśmy.
Nie rozpoczęliśmy jeszcze demonstracji. Świetnie.
Ale już pan chciał powiedzieć,
Jeszcze nie rozpoczęliśmy.
Tak.
tak? Dobrze, proszę się przedstawić.
Drodzy obywatele, nazywam się Jacek Zdanowicz, przyjechałem tu 450 km z Zielonej Góry pociągiem.
Proszę się przedstawić.
Brawo!
Brawo dla pana Jacka!
Za własne pieniądze. Prowadzę działalność gospodarczą od 88 roku, za komuny jeszcze zaczynałem.
Weteran! Yeah!
I teraz chciałem powiedzieć tak. Przyszedł nowy minister, miało być lepiej. Pan Szczurek. A się zrobiło gorzej. Jest gorsze szczucie, gorsze wszystko niż było wcześniej.
To prawda.
Więc ja mam proste hasło. Bardzo proste. Możemy je przekazać dwoma słowami. Koniec szczucia. Niech władza ogłosi koniec szczucia na małe firmy przez skarbówkę, przez ZUS, a zarazem może niech nie daje tak 300 milionów łatwo jedną ręką.
Koniec szczucia!
Koniec szczucia!
Koniec szczucia! Koniec szczucia! Koniec szczucia! Koniec szczucia!
Koniec szczucia!
Koniec szczucia!
Koniec szczucia! Zapraszam na naszą stronę mksmf.pl.
Zaczynamy demonstrację.
Koniec szczucia!
Piotrek, do boju! Gdzie jest organizator? Zaczynamy.
Zobacz, to twój kolega, Paweł, no. Mówiłem ci, że to lewak taki, że nie wiem.
Odpalają opony, tak? Panie pośle, bo znowu dostaniemy łomot za te opony tym razem.
No nie my jesteśmy organizatorem.